Leo, wymyśliłeś coś? Jasne, teraz musimy wygrać ten konkurs. I jak to zrobić? Chodź za mną. Podmienimy papier. I co to da? Najlepsze samoloty wykonane są z lekkiego papieru. Czyli my bierzemy ten cienki, a im damy gruby? Szybko chwytasz. Świetny plan! Ja już wybrałem sobie schemat. Wiem, że to wygram.
Leo, Max, gdzie jesteście? Gdzie oni są?
Oto i my.
Co tak długo?
Nie mogliśmy znaleźć papieru.
Leżały na stole. Oj, chłopcy, jesteście ślepi jak krety. Skoro macie już papier, możecie zaczynać. Samoloty mogą mieć dowolny kształt. Najważniejsze, żeby latały. To co? Gotowi pochwalić się samolotami?
Jestem pewny, że mój samolot poleci najdalej. Lepiej zobacz mój samolot.
Ej, nie oceniamy się tu słowami. Rzucajcie samoloty. Ten, który poleci najdalej, zdobędzie najwięcej punktów.
Ja pierwszy.
trzysta pięćdziesiąt siedem.
trzysta pięćdziesiąt siedem? Nieźle. Teraz ja, mój poleci w kosmos. O nie! Źle rzuciłem.
I co my tu mamy?
Źle zacząłem.
sto sześćdziesiąt dziewięć.
Źle go wypuściłem. Wszyscy mają takie same szanse.
Nadal mam szansę na pierwsze miejsce.
sto sześćdziesiąt dziewięć.
Teraz ja! Patrzcie, rakieta! <laughs> A, na pewno nie będę ostatni. <laughs>
No, jedenaście.
jedenaście centymetrów? No bo wiatr wiał w drugą stronę. Tak, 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 wszystko wiemy. <laughs> Jeszcze się okaże, że będę drugi.
pięćdziesiąt trzy.
Polecę jak Leo w kosmos. Wow! Wygrałem! Od razu widać, że mam pierwsze miejsce. Nie musisz nawet tego mierzyć. Wygrałem! Miałem najgorszy samolot, a wygrał!